No to teraz wystarczy przepusty zrobić i pompa ciepła gotowa. Trochę się trzeba pomęczyć. Jak się zna patenty glazurników, to powinno pójść gładko. Wszak klinkier jest wymagający, jeżeli chodzi o wykonanie otworu. Glazurnikiem niestety nie jestem, ale może się uda. Gdzie się człowiek spieszy, tam się diabeł cieszy, więc jak zwykle robimy na spokojnie. Ale z racji tego, że jestem optymistą, no, dobrze poinformowanym optymistą, jestem pewien, że będzie dobrze. No i nie pomyliłem się. Sam klinkier to pikuś. Bo teraz będę starał się wiertłem przebiciowym wykonać otwór o głębokości około 40 cm. Wiertłem przebiciowym nie jest to takie łatwe, bo cały czas skubaniec gdzieś tam schodzi na bok, w zależności w czym wiercimy. No ale z racji tego, że jestem optymistą, no to udało się zrobić obydwa przewierty. No, niestety z jednym małym uszczerbkiem, ale to się zateguje.